Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom czwarty. Czyta Michał Kurka 4 sierpnia Eucharystia Lekcja. Żarem całego serca płoną w względem sakramentu ciała pańskiego, jak najbardziej zdumiewając się nad tą drogą łaską i najżyczliwszą miłością. Zaniedbanie wysłuchania codziennie przynajmniej jednej mszy uważał za niemałą zniewagę. Często komunikował i to tak nabożnie, że swą pobożnością wpływał na innych, otaczając ten czcigodny sakrament, wszelkim uszanowaniem składał w ofierze wszystkie swe członki, a przyjmując niepokolanego baranka, spalał swego ducha w owym ogniu, który zawsze płonął w nim na ołtarzu serca. Kochał Francję jako wielbicielkę ciała Pańskiego i zawsze pragnął umrzeć w niej ze względu na cześć oddawaną tam świętym postaciom. Kiedyś chciał rozesłać braci po świecie z drogocennymi puszkami, żeby wszędzie tam, gdzie zauważą, iż sakrament ten, będąc ceną odkupienia, jest niegodnie przechowywany, umieszczali go w miejscu jak najlepszym chciał ukazać wielki szacunek dłoniom kapłańskim, które otrzymały boską władzę sprawowania tegoż sakramentu. Często mawiał, gdy mi się przydarzyło spotkać jakiegoś świętego z nieba i jakiegoś biednego księdza, to najpierw uczciłbym kapłana i pospieszył co rychlej ucałować mu ręce. Powiedziałbym: "Ach, święty wawrzyńcze, zaczekaj, Ponieważ jego ręce dotykają słowa żywota, i mają w sobie coś ponadludzkiego. Tomasz Szczelano, życiorys drugi świętego Franciszka. Meditacjo. Niewątpliwie Eucharystia jest centrum naszego modlitewnego życia. Jest ona w sobie rzeczywistością przebogatą, i dlatego też zaznacza się ona w naszym życiu modlitewnym na różne sposoby. Eucharystia jest najważniejszą ofiarą, w której nasz zbawiciel uobecnia swoje dzieło zbawcze. W każdej mszy świętej powtarzana jest ofiara krzyża, która otworzyła nam drogę do wiecznego życia. W niej także jest obecny cud zmartwychwstania pańskiego, ponieważ spotykamy się tutaj z Jezusem żywym, który pokonał śmierć. Eucharystia jest paschą, w której zawarta jest największa tajemnica naszej wiary. Śmierć i zmartwychwstanie Pańskie. Uczestnicząc we mszy świętej, zanurzamy się w tej paschalnej tajemnicy. Właśnie wtedy jesteśmy jak nigdy blisko Jezusa cierpiącego i chwalebnego. Żadna inna forma modlitwy nie daje nam tak szczególnej bliskości Jezusa, jak właśnie uczestnictwo w ofierze mszy świętej. Eucharystia jest ucztą, w której sam Jezus zastawia stół. W której daje sam siebie. Ten stół jest zastawiony podwójnie Słowem Bożym i chlebem Żywym. Eucharystia jest spełnieniem obietnicy Jezusa dotyczącej żywego Słowa i chleba. Należy tutaj podkreślić przymiotnik żywy, ponieważ nie jest to zwyczajny pokarm czy Słowo. Pod postacią chleba przyjmujemy Jezusa. Pod postacią Słowa przyjmujemy żywego Boga, który do nas mówi. Stół jest zastawiony tak obficie, że każdy, kto jest odpowiednio przygotowany, nie odejdzie z tej uczty nienasycony. Eucharystia jest zebraniem się wspólnoty Kościoła, to wokół niej od początku istnienia chrześcijaństwa zbiera się wspólnota wierzących, aby celebrować pamiątkę wieczerzy. Nie jest to zwyczajne zebranie się grupy ludzi wierzących. Tutaj wspólnota zbiera się po to, aby uczestniczyć w najświętszej ofierze i oddać Panu cześć i hołd. Każde inne zebranie wspólnoty wierzących ma swoje źródło w uczestnictwie w MSzy Świętej. Jeśli wspólnota chrześcijan jest rozmodlona i autentycznie przeżywająca MSzę Świętą, to z niej będzie czerpać siłę do osobistego życia, jak i do podejmowania różnych wspólnotowych wysiłków. Eucharystia jest niejako matką dla wszystkich autentycznych chrześcijańskich inicjatyw. Eucharystia jest także zapowiedzią przyszłych dóbr. Dla świętego Franciszka ten wymiar Eucharystii był szczególnie drogi. Eucharystia przynosiła mu na ziemi siłę i pociechę, dzięki niej niejako mógł dotknąć Boga. Jego mistyczne przeżywanie Eucharystii. Dawało mu wyobrażenie o tym, jak to może być wtedy, gdy po śmierci cielesnej ujrzymy Boga twarzą w twarz. Wydaje się, że jest rzeczą bardzo pożądaną, abyśmy często zadawali sobie pytanie o miejsce Eucharystii w naszym życiu duchowym, jak i wspólnotowym. Zwłaszcza dziś po soborowej reformie liturgicznej mamy możliwość wspólnotowego celebrowania Eucharystii. Odnowione prawo. Daje nam jednoznaczną wskazówkę, że codziennie wspólnota lokalna powinna gromadzić się na celebrowaniu wspólnotowej Eucharystii. Jeśli często jest to bardzo utrudnione albo wręcz niemożliwe z powodu różnych obowiązków pastoralnych, to jednak, gdy ktoś chce, to zawsze znajdzie możliwość. Jest to bardzo dobre świadectwo o wspólnocie, jeśli potrafi często i regularnie zgromadzić się na wspólnotowej Eucharystii. Gorzej, jeśli nawet z takich okazji jak Dzień Skupienia, Kapituła czy Jubileusz niektórzy bracia są nieobecni i nie uczestniczą we wspólnotowej Eucharystii, jest ważne dla nas, abyśmy potrafili wykorzystać te nowe możliwości, jakie dał nam zakonnikom po Soborze Kościół. Oracjo: Z pewnością nigdy nie będziemy potrafili w pełni tutaj na Ziemi zrozumieć tę wielką tajemnicę, jaką zawiera w sobie dar Eucharystii. Dlatego z tym jeszcze większą pokorą pragniemy Ci Panie wyrazić naszą wdzięczność. Prosimy Cię o dar wiary i miłości i lekroć będziemy się przybliżać do Ciebie, który jesteś obecny w Eucharystii.